Czy rzeczywistość jest po prostu jakaś, jedna, konkretna, czy może jest taka, jaką my chcemy zobaczyć? I wiem, że to pytanie jest dosyć mocno filozoficzne. Ja osobiście lubię takie rozkminy, no ale nie chcę się w nich zakalopować. Chcę tylko zapowiedzieć, że rozpoczynam cykl filmów na temat manifestacji, afirmacji i tego, jak na ten temat patrzą badania naukowe, co wiemy, co nie wiemy, co jest prawdą, co jest bullshitem. No i jak może skonstruować sobie taki poradnik manifestacyjny, czy w ogóle jest to możliwe. Tych filmów na ten temat będzie więcej. Dzisiaj zaczynamy od takiego ćwiczenia na rozluźnienie umysłu i poopowiadam Wam trochę o takich rzeczach, które zrobią taki fajny wstęp do zagłębienia się w temat manifestacji. No i dzisiaj w tym pierwszym filmie zastanowimy się nad tym, jaka jest rzeczywistość, czy to, jak ją postrzegamy, ma jakiś wpływ na to, jak odbieramy te rzeczy, które są wokół nas. Ale jeszcze zanim przejdę do tematu, chcę Wam powiedzieć w ogóle, z jakiego miejsca ja te wszystkie filmy będę nagrywać, żebyście znali moją perspektywę. Ja w głowie, w mózgu, w rozumie jestem naprawdę jajogłowym naukowcem. Bardzo posługuję się metodą naukową w rozumowaniu świata, czytam fakty naukowe, czytam publikacje naukowe. No jakby na tym poziomie rozumowania postrzegam świat. Robiłam doktorat z biologii molekularnej, jakby to jest taki obszar, w którym ja się czuję naprawdę swobodnie i dobrze. No i właśnie go często uwzględniam. Natomiast od jakiegoś czasu coraz częściej zaglądam do takiego miejsca w moich wnętrznościach, w których mieszka intuicja i takie mniej właśnie weryfikowalne elementy człowieka. Nawet nie wiem, jak je opisać słowami, ale myślę, że czujecie, o co mi chodzi. Więc ja się otwieram na to coraz bardziej. Byłam bardzo długo na to zamknięta, a teraz właśnie się na to otwieram i też ten element chcę uwzględnić właśnie w mojej opowieści o manifestacji. I w dzisiejszym filmie chciałabym nas trochę tak rozruszać pod kątem myślenia i poszerzyć nasze horyzonty, niezależnie od tego, czy osoba, która mnie ogląda, jest bardziej team fakty naukowe i zweryfikowane dane, czy może na przykład bezkrytycznie wręcz wierzy w manifestację, afirmacje i ma wokół tego bardzo dużo przekonań. Mam nadzieję, że właśnie każdy w tym filmie znajdzie trochę jakiś nowy punkt widzenia, który pomoże mu w takim rozluźnieniu swojego umysłu. Można powiedzieć, że dzisiaj włożę kij w mrowisko i zrobię bałagan, ale w kolejnych filmach będę go stopniowo uporządkowywać. I zacznę opowieść swoją od takiego eksperymentu, który został przeprowadzony przez naukowców. Dotyczył on oglądania pewnego filmu. W tym filmie były dwie drużyny. Jedna była ubrana na czarno, druga na biało. I uczestnicy tego eksperymentu mieli tylko powiedziane, że ich zadaniem jest policzyć, ile razy drużyna w białych koszulkach poda sobie piłkę. Ten film jest dostępny w internecie. Ja Wam podlinkuję link do niego w opisie. Jeśli chcecie, to możecie go sobie obejrzeć teraz, w tym momencie, zanim zacznę swoją dalszą opowieść. Natomiast zauważcie, że już jakby wiecie przynajmniej, w jakim kontekście ja w ogóle mówię o tym filmie, więc to może trochę wpłynąć na Wasze odczucia w oglądaniu tego filmu. Natomiast ci uczestnicy totalnie nie wiedzieli, o co chodzi. Natomiast dla tych z Was, którzy no już nie są zainteresowani samym filmem, ja Wam opowiem, co w nim się dzieje. Po około 30 sekundach od rozpoczęcia tego filmu przez środek tej jakby sceny przechodzi człowiek przebrany za goryla i on jest od stóp do głów przebrany za tego goryla, przechodzi się przez środek, staje na środku jakby tego ekranu i dosłownie uderza się pięściami w pierś. W międzyczasie te drużyny dalej podają sobie tą piłkę, no i wychodzi z pola widzenia. Okazało się, że około połowy uczestników tego badania w ogóle nie zauważyło tego goryla, mimo że on na filmie jest przez około chyba 9 sekund i mimo tego, że niektórzy, i to też wiadomo z badań, dosłownie patrzyli na wprost na tego goryla przynajmniej przez sekundę, ale po prostu ich mózgi tego nie zarejestrowały, no bo właśnie byli oni skupieni na tym liczeniu liczby podań. I eksperyment właśnie wskazuje na to, że my mamy ograniczony sposób postrzegania świata i skupiamy się na rzeczach, które uważamy za warte skupienia. No i właśnie nie jest w stanie, nie jesteśmy w stanie zarejestrować wszystkich okoliczności, które wokół nas się dzieją. Jeszcze taka mała ciekawostka, naukowcy, którzy zaprojektowali to doświadczenie, dostali później nagrodę IG Nobla. Czym są IG Noble, to sobie bez problemu znajdziecie w internecie, a także o samym tym eksperymencie napisali książkę o bodajże chyba pod tytułem Niewidzialny goryl, Invisible Gorilla. Ja nie czytałam, ale wydaje się to być ciekawe, może ktoś z Was będzie zainteresowany zgłębieniem tego tematu. I po co ja o tym mówię? No właśnie mówię o tym w kontekście tego, że my naprawdę widzimy rzeczywistość taką, jaką chcemy zobaczyć, albo taką, jaką spodziewamy się zobaczyć i postrzegamy ze świata, wyciągamy ze świata tylko te fragmenty, które no właśnie mamy na nią otwartość w swojej głowie. To taki klasyk przykładu, że jeżeli na przykład myślimy o czerwonym samochodzie, to nagle widzimy wszędzie czerwone samochody, mimo że wydawało nam się, że już od długiego czasu tych czerwonych samochodów za bardzo nie widujemy. Czyli poświęcamy swoją uwagę na wręcz wyszukiwaniu z tego, co nas otacza, czerwonych samochodów. No i to trochę tak skłania do tego, że te manifestacje jako takie, afirmacje mają jakąś rację bytu, no bo jeżeli my się skupiamy na szansach, na możliwościach, na rozwoju, no to będziemy w otoczeniu swoim wyglądać i doszukiwać się wszelkich możliwości, które nam to będą umożliwiać. Natomiast jeżeli będziemy się bardzo skupiać na jakichś ograniczeniach, na błędach, na problemach, no to właśnie nasza uwaga znowu będzie troszkę się z tym łatwiej zlepiała. I myślę, że się ze mną chyba zgodzicie, że jednak my ludzie no, bardziej jesteśmy skłonni do tego, żeby no, dostrzegać te zagrożenia, a nie szanse. I to jest rzeczywiście Jakby ewolucyjnie ma to sens, no bo ludzie kiedyś musieli żyć w świecie, w którym bardzo dużo było zagrożeń i nasze przetrwanie polegało na tym, żebyśmy właśnie szybko wyłapywali jakiekolwiek oznaki możliwego zagrożenia i w jakiś sposób się przed nim chronili. Czyli właśnie jeżeli chciał na nas napaść jakiś drapieżnik, który chciał nas zjeść, no to przeżywali ci, którzy jakby potrafili z rzeczywistości wyciągnąć te znaki, które wskazywały na przykład na obecność tego drapieżnika i odpowiednio się zabezpieczali. Więc tak ewolucyjnie jesteśmy skonstruowani do tego, żeby większą uwagę zwracać na przeszkody. I chociaż już dzisiaj nie musimy się martwić o żadne drapieżniki i nasz świat jest ogólnie bezpieczniejszy w takim przynajmniej kontekście, no to ewolucja jakby nie nadążyła nad tym postępem i jeszcze cały czas mamy w sobie właśnie te mechanizmy. Ja też myślę sobie, że wspiera to też taki nasz kulturowy system tego, w jaki sposób w ogóle my żyjemy, w jaki sposób jesteśmy wychowywani, w jaki sposób wychowujemy my już dzieci. No bo u nas jednak bardziej też znowu zwraca się uwagę na tę opiekę w kontekście wyłączenia możliwych zagrożeń, czyli mówimy często dzieciom nie biegaj, bo się przewrócisz, a raczej mało rodziców mówi biegnij, biegnij, biegnij szybciej, to będziesz właśnie, nie wiem, szybszy, tak? Raczej zwracamy uwagę na to, co się może złego stać i z tej perspektywy no w ogóle żyjemy, myślę, w naszej tutaj przynajmniej kulturze, no ale właśnie też wychowujemy dzieci, socjalizujemy dzieci do tego, żeby w ten sam sposób postrzegały świat, czyli te nasze ewolucyjne mechanizmy jeszcze troszkę podlewamy. A teraz chcę Wam, jak już sobie o tym opowiedzieliśmy, to chcę Wam zaproponować taki już konkretny fikołek myślowy. No bo myślę, że znowu zgodzicie się ze mną, że nikt z nas nie może wiedzieć, co się stanie w przyszłości. Oczywiście możemy sobie patrzeć na rzeczywistość i na podstawie danych, które uzyskujemy, przewidywać, że jaka jest szansa na pewne wydarzenia. Na przykład jeżeli nie uczyliśmy się na egzamin, no to mamy jakąś możliwość oszacowania, że być może nam pójdzie średnio. Natomiast my tego w ogóle nie wiemy, tak? Może się zdarzyć, że pytania będą łatwe albo będą dotyczyły tego, co akurat zapamiętaliśmy z zajęć i kto wie, może w ogóle dostaniemy szóstkę, czy tam jakie są teraz oceny. Ale tak ogólnie no, nie jesteśmy w stanie tego wiedzieć, możemy tylko przypuszczać. No i jeżeli mamy te okoliczności, no to okej, one mogą nas kształtować, nasze poglądy, ale często jest tak, że my nie mamy tych okoliczności, a i tak będziemy się martwić. O tym, dlaczego tak jest, no to już sobie powiedzieliśmy. I też myślę, że przez ten kulturowy taki zwyczaj my też lepiej odbieramy osoby, które się martwią. Jest dla nas martwienie się na zapas, jest dla nas czymś, co my rozumiemy, empatyzujemy, potrafimy to odczuć i jakby nie zagraża nam to. W sensie my to Postrzegamy jako coś, co znamy. Natomiast gdyby w naszym środowisku zjawiła się właśnie osoba, która ma jakąś taką wybitną wizję tego, że wszystko będzie się działo pozytywnie i wszystko będzie super, no to to raczej mogłoby nas wprawiać w dyskomfort i naturalnie mniej rozumiemy takie osoby. Oczywiście ja tu generalizuję, tak mówię o jakimś takim uśrednionym poglądzie na tę sprawę z mojej perspektywy. Czyli ja bym powiedziała, że takie nawet nadmierne zamartwianie jest dla nas stanem bliższym normalności niż takie odklejenie i oczekiwanie pozytywnych rezultatów. I tutaj bym chciała wprowadzić określenie z języka angielskiego delusional, które na YouTubie często znajdziecie w takim skrócie delulu. I to dotyczy takich osób, czy takiego sposobu na życie, w którym my oczekujemy tylko pozytywnych rezultatów i to takich wręcz przegiętych w drugą stronę, czyli można powiedzieć, że mamy takie wręcz urojenia, że wszystko pójdzie najlepiej jak tylko może i właśnie często właśnie w tym kontekście teraz dużo filmików na YouTubie znajdziecie, że jak być bardziej delulu, czyli jak być takim właśnie odklejonym i wręcz oczekiwać tylko tego, co dobre. Tylko ja bym chciała, żebyśmy się teraz zastanowili, czy rzeczywiście między osobą, która się nadmiernie zamartwia, a osobą, która jest delulu, czy między nimi jest tak naprawdę jakaś duża różnica, bo ja uważam, że no oczywiście skrajność w jedną stronę i skrajność w drugą stronę, ale obie te pozycje są pozycjami skrajnymi, czyli jakby my naturalnie bardziej rozumiemy to zamartwianie, ale tak naprawdę to jest po prostu druga strona jakby tego samego przejścia w nadmierną skrajność. No ale czy to oznacza, że właśnie to manifestowanie przyszłości, widzenie tylko pozytywnych barw ma jakby sens i może jest w ogóle jakąś taką odpowiedzią na ten nadmierne zamartwianie, które mamy ewolucyjnie wręcz w sobie zakodowane? No i tutaj ja bym chciała powiedzieć, że dla mnie absolutnie nie. We mnie jednak ta część naukowca dalej siedzi i ja nie widzę takiej opcji, żeby przejście z jednej skrajności w drugą skrajność było jakąkolwiek rozwiązaniem. No i według mnie no jednak powinniśmy się trzymać znalezienia jakiegoś złotego środka. Wydaje mi się, że zarówno katastrofizacja i skupianie się na tych negatywnych rzeczach może być dla nas szkodliwe, no po prostu wiązać się z większym stresem, z tym, że będziemy właśnie wyciągać też jakieś takie negatywne rzeczy z tej naszej rzeczywistości. No ale myślenie o tym, że na przykład nie mam pieniędzy na czynsz, ale jakby sobie mówię, powtarzam i naprawdę realnie wierzę w to, że jestem bogata, również moim zdaniem nie jest rozwiązaniem i również może być dla nas groźne, bo na przykład możemy nie przewidzieć, że zdarzy się właśnie jakaś taka sytuacja, której moglibyśmy zapobiec. Czyli na przykład nie ubezpieczamy mieszkania, bo nam się wydaje, że nam się nigdy nie przydarzają takie rzeczy, gdzie jednak no, <laughs> raczej się chyba zgodzimy, że ubezpieczenie mieszkania wydaje się być logicznym, rozsądnym podejściem. To znowu nie oznacza, że mamy katastrofizację w głowie. Nie od razu myślimy, że nam coś się wydarzy. Po prostu to jest jakby obiektywnie rozsądna rzecz, którą powinniśmy zrobić. No i teraz jakby jak to połączyć z tematem manifestacji? No właśnie, dużo osób Ogólnie no, w ogóle nie chcę się otworzyć na ten temat, no bo jest zamkniętych jakby na to narzekanie i na to jakby znajdywanie tych trudnych rzeczy wokół nas, tak jesteśmy nauczeni i nawet nam nie przyjdzie do głowy albo w ogóle nawet nie chcemy tego zmieniać. A drugą skrajnością jest to, i to dotyczy może osób takich jak ja, że jak ja słyszę o tym właśnie delulu i takim widzeniu wszystkiego tylko przez pozytywny pogląd, no to mnie to też od tych manifestacji trochę odciąga, bo wydaje mi się być to trochę po prostu no głupotą, z mojej perspektywy oczywiście. I takie nieskalane jakby, nie wiem, postrzeganiem problemów myślenie, czyli widzenie tego wszystkiego przez właśnie taki urojony pozytywizm, no dla mnie też nie jest żadną odpowiedzią i mnie od tematu manifestacji odciąga. No i jakby to wszystko, co Wam powiedziałam, <laughs> powiedziałam Wam po to, żeby Wam trochę porozluźniać różne miejsca i żebyście sami też sobie pomyśleli na ten temat z różnych perspektyw. Ja bardzo lubię patrzeć na rzeczy z bardzo różnych stron. Oczywiście staram się zawsze patrzeć z każdej możliwej, no ale jestem tylko człowiekiem, więc mam w sobie jakieś takie subiektywne po prostu postrzeganie, mimo że bardzo się staram jakby rozluźniać te swoje poglądy i patrzeć, jak myślą inni. No i teraz zrobiłam Wam <laughs> właśnie dzisiaj bałagan, ale nie zamierzam w tym bałaganie Was zostawić, ponieważ mam jakiś taki swój autorski pomysł na to, jak można go uporządkowywać i w kolejnych filmach Wam powiem, jak z tego bałaganu można wyjść i czy jest jakaś taka środkowa droga, którą moglibyśmy pójść i wykorzystać manifestację na swoją korzyść, a nawet właśnie jak konkretnie to robić, czyli jak manifestować, aby to było skuteczne. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj, za Waszą cierpliwość. Mam nadzieję, że mój wywód był jakiś taki w miarę zrozumiały. I dajcie mi znać, czy w ogóle takie filozoficzne rozkminki też Was interesują, bo ja osobiście bardzo je lubię i często przeprowadzam je po prostu we własnej głowie, ale może ktoś chciałby tego posłuchać, może chcecie się przyłączyć, napisać jakiś komentarz, który nas wszystkich pobudzi do przemyśleń. Ja jestem na to bardzo otwarta. No i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmu. Mam nadzieję, że będzie on za tydzień. Trzymajcie <laughs> razem ze mną za to kciuki. A jeżeli chcecie posłuchać, co myślę o samodyscyplinie, jak rozwinąć w sobie ten mięsień, bo ja uważam, że to jest coś na podobę mięśnia, no to Was zachęcam do obejrzenia jeszcze tego filmu. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo z powrotem na moim kanale. Zachęcam Was oczywiście do jego subskrypcji, bo dzięki temu będę mogła docierać do coraz większej grupy odbiorców, a na tym bardzo, bardzo mi zależy. Dzięki, cześć i do zobaczenia.